Znajome twarze, polscy bohaterowie, amerykańskie ikony, pewien klaun i inni. Oraz ja, Piotrek, który zaprasza Was do obejrzenia najnowszego odcinka Top Multikino, a w nim najlepsze premiery września. Zaczynamy! Patryk Vega z pewnością znowu znokautuje polski box office. Polityka ma szansę stać się tegorocznym klerem i z pewnością przyciągnie miliony widzów. Ostra satyra wymierzona w ludzi z pierwszych stron gazet nikogo nie pozostawi obojętnym.
No, przyjechał bezdomny i dał mi dwa samochody. Pan Stanisław z Warszawy. A potem wziął i umarł.
To powraca. Minęło dwadzieścia siedem lat, a w miasteczku Derry znów pojawia się zło. Clown Pennywise ma ochotę na krwawą dogrywkę z klubem frajerów. Dorośli Beverly, Bill, Ben i reszta muszą znowu zmierzyć się ze swoimi lękami. To rozdział drugi, kontynuacja najbardziej kasowego horroru wszechczasów, zajdzie wam za skórę. To nie miało prawa się stać, a tu proszę. W filmie Piłsudski Borys Szyc pokaże nam, jak z byłego pacjenta psychiatryka, który napada na pociąg, stać się marszałkiem, któremu stawiane są pomniki. To nie będzie sztampowa biografia, oj nie.
Wojna z Moskalami to w Polsce święto.
W polskiej historii ciąg dalszy. dwudziestego września na ekrany wjadą Legiony, dzięki którym obejrzymy, jak bohaterscy ułani bili bolszewików i przy okazji wikłali się w trójkąty miłosne. Takiego rozmachu w rodzimym kinie dawno nie było.
Za bohaterów. Za nas.
John Rambo prawdopodobnie już po raz ostatni wymierzy sprawiedliwość. Tym razem na jego celowniku jest narkotykowy kartel. Tego lata Meksyk spłynie szkarłatem. Rambo Ostatnia krew to męskie kino bez kompromisów. Brad Pitt leci w kosmos, by w czeluściach wszechświata odnaleźć ojca, granego przez Tommy'ego Lee Jonesa. Wielbiciele kosmicznych podróży i podniebni filozofowie, zapraszamy was do obejrzenia Ad Astra na orbicie Multikina.
We have a job to do. Are you ready?
A na familijne wyjście do kina idealna będzie kontynuacja wściekłego hitu, czyli Angry Birds dwa. Tym razem tytułowe ptaszki z piekła rodem będą musiały współpracować ze swoimi odwiecznymi wrogami, czyli zielonymi świnkami. Będzie kwik, znaczy rechot.
Bomba! Wiesz, że masz szlaban!
Jestem dorosły, mamo!
Dobrze wam się kłamało w miłym towarzystwie? To w takim razie przygotujcie się na rodzimą wariację na ten temat, czyli Nieznajomych. Już dwudziestego siódmego września zaczną się złośliwe docinki i odkrywanie wstydliwych sekretów. Ot typowa posiadówka przy polskim stole.
Dlaczego mi zmieniasz pogodę?
Na które filmy czekacie najbardziej? Dajcie znać w komentarzach. A jeśli topka wam się spodobała, to nie zapomnijcie o subach i lajkach. Do zobaczenia w Multikinie.